Kiedy premiera Shreka 5? Rewolucja animacji. Kto odpowiada za film? Osioł dostanie spore zmiany? I wiele więcej informacji, które zebrałem do kupy, żeby przedstawić wam wszystko, co wiemy o Shreku 5. Ale jeszcze zanim zaczniemy, dajcie chwilę. Macie czasami tak, że podajecie jakieś dane w sklepie, a kolejnego tygodnia jest cała wasza skrzynka zawalona jakimś losowym spamem. Albo dzwonią do was ciągle jakieś nieznane numery, po odbieraniu których jest jakiś bot za słuchawką.
Halo? Halo, dzień dobry.
Ja mam z tym całkiem spory problem ostatnimi czasy. Wiecie w ogóle, dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że istnieją firmy, które handlują waszymi danymi i sprzedają je innym firmom, które następnie reklamują wam się na mailach czy dzwoniąc na telefon bez waszej zgody. Nawet jeśli nie sprzedają specjalnie, to może dochodzić do jakichś włamań i wycieków danych osobowych. Wasze nazwisko, numer telefonu, informacje, co kupujecie, adres, pochodzenie i masa innych info może trafić do losowych osób. To całkiem poważna sprawa i z pomocą przychodzi tutaj Incogni, czyli sponsor dzisiejszego materiału. Usługa działa w ten sposób, że w imieniu użytkownika wysyła wnioski o usunięcie danych zgodnie z przepisami dotyczącymi ochrony danych, takimi jak RODO w Unii Europejskiej. Proces wymaga podania podstawowych danych osobowych, jak imię, nazwisko, adres e-mail i adres zamieszkania oraz podpisania zgody na działanie w imieniu użytkownika. Incogni monitoruje postępy tych żądań oraz sprawdza, czy dane nie zostały przypadkiem ponownie dodane <laughs> przez firmy do swoich baz. Jeśli Was zainteresowałem, klikajcie w link znajdujący się w opisie incogni.com/filmowa, który da Wam aż 60% zniżki na Incogni właśnie. Zakładacie konto i pozwalacie im działać. Świetne jest również to, że jeśli nie będziecie zadowoleni z usługi do 30 dni, otrzymacie zwrot pieniędzy. Sprawdzenie nic Was nie kosztuje. I jeszcze raz, link w opisie. Dziękuję Incogni za sponsorowanie materiału, a tymczasem wracamy do filmu. Kiedy premiera Shreka 5? W lipcu DreamWorks oficjalnie ogłosiło, że powstaje kontynuacja przygód Zielonego Ogra. Seria była w zamrażarce od 14 lat i dopiero teraz postanowili coś z nią zrobić. Dużą rolę odegrał tutaj sukces filmu Kot w butach Ostatnie życzenie. Ten został nieziemsko dobrze odebrany. Nie dość, że nadał świeżości uniwersum, to rozbudował Puszka jako bohatera, wprowadził masę nowych, wybitnych postaci i przede wszystkim podłożył podwaliny pod kontynuację. Film zarobił na całym świecie 480 milionów dolarów przy budżecie 90 milionów. Odejmując prowizję od kin, dostajemy plus minus 300 milionów zysku. Animacje cechują się tym, że są stosunkowo tanie w produkcji w stosunku do filmów aktorskich, przez co można za małe pieniądze pierdzielnąć hit na skalę światową. Puss in Boots również świetnie radzi sobie na platformach streamingowych, więc nic dziwnego, że DreamWorks, zobaczywszy sukces, postanowiło lecieć dalej z uniwersum Shreka. Różnica jest jednak taka, że teraz do filmu dadzą głównego bohatera. Shrek 5 został oficjalnie zapowiedziany na 1 lipca 2026 roku, czyli za półtora mniej więcej roku trafi do kin. Trochę przyjdzie nam jeszcze na to poczekać, no ale cóż zrobić. Rewolucja. Jakbyście Shreka nie lubili, to nie da się ukryć, że w pewnym momencie seria wytraciła impact. Jedynka okazała się świetną odpowiedzią i robieniem sobie jaj z Disneya. Było to coś świeżego w zalewie heroicznych i baśniowych przygód księżniczek, które w większości polegały na tym samym. Nie bez powodu film wygrał Oscara za najlepszą animację.
Pomysł na Shreka w ogóle zrodził się w głowie Jeffrey'a Katzenberga, który był wcześniej szefem Walt Disney Studios, gdzie nadzorował sukcesy takie jak Mała Syrenka, Piękna i Bestia czy chociażby Król Lew. No i w pewnym momencie odszedł z Disneya w wyniku konfliktu z ówczesnym CEO Michaelem Eisnerem, co wpłynęło na późniejsze działania DreamWorksu. W ogóle wiecie, że to właśnie Michael Eisner był inspiracją do stworzenia Lorda Farquaada? Bo cały Shrek niejako był pokazaniem Disneyowi środkowego palca. Shrek 2 za to przez wielu uważany jest za jeden z najlepszych sequeli w historii. Według mnie również, rywalizować może z nim jedynie chyba Władca Pierścieni, Dwie Wieże czy chociażby Gwiezdne Wojny Imperium kontratakuje. Shrek 2 rozwinął fabułę i nie popełnił błędów Disneya, no bo kto z was pamięta w ogóle Króla Lwa 2 czy Mulan 2? Są to filmy praktycznie nieoglądalne, bazujące na podobnych zasadach co pierwsza część, tylko gorzej. DreamWorks nie tylko wytyczyło nową rodzinną drogę dla Ogra, ale również powoli wprowadziło nowe postacie i wątki. Niestety wszystko zaczęło się wykrzaczać przy Shreku trzecim, który był nieco odgrzewanym kotletem, bardziej nadającym się na spin-off albo odcinek jakiegoś serialu niż na główną odsłonę. Podobny antagonista, nudny wątek opierający się na znalezieniu króla, mało tutaj rozbudowy bohaterów, Shrek nie przechodzi prawie żadnej drogi i jedynie chodzi z punktu A do punktu B. Nic dziwnego, że ma taką niską średnią ocen. Shrek Forever za to również ma niską średnią ocen, ale dla mnie pomysł na fabułę jest niesamowicie ciekawy. Mimo zmęczenia materiału twórcy spróbowali trochę odwrócić to zwierciadło, tworząc alternatywną rzeczywistość. Ale niestety nadal ten nasz bohater główny, Shrek, tak, stał w miejscu. Świat w ogóle się dookoła niego nie rozwijał. Historia, której w sumie mogłoby nie być. No i tak, mamy dwa filmy z rzędu, które okazały się średniakami, a studio zobaczyło, że nie ma pomysłu na piątą część. Shrek trafił do zamrażarki, ale na pierwszy plan wypchnęli kota w butach. Pierwsza część była przyjemnie odebrana, ale to dopiero Ostatnie życzenie okazało się ogromnym hitem. Dlaczego tak się stało? Ano, odpowiedzią na to pytanie jest Phil Lord, Christopher Miller i Bob Persichetti. Cała trójka odpowiada za film Spider-Verse, który zrewolucjonizował podejście do animacji. Zastosowali oni nową technikę, łącząc styl 2D z 3D i zaczęli bawić się klatkażem. Dało to tak niesamowity efekt, że wszyscy zaczęli się nimi inspirować, w tym właśnie DreamWorks. No i Bob Persichetti. On jest tutaj bardzo ważny, ponieważ pełnił funkcję szefa zespołu historii w Kocie w butach. W tej roli odpowiadał za rozwijanie narracji filmu oraz wizualnych przedstawień kluczowych momentów fabuły. Pewnie dlatego Ostatnie życzenie tak różni się od Shreków, a bardziej przypomina Spidermana uniwersum pod względem animacji. W podobny sposób bawi się stylami i klatkażem, o czym więcej możecie posłuchać w mojej analizie. Skoro tak spodobało się to widowni, stawiam, że Shrek 5 również będzie czerpał garściami ze stylu, który wypracowano na potrzeby przygód Milesa Moralesa. Będzie to coś odświeżającego dla uniwersum i pokaże osła, jak i ogra w zupełnie nowym świetle.
Kto odpowiada za film? No i tutaj dobrych wiadomości nie mam. Niestety do Shreka 5 Bob Persichetti nie został zaangażowany, ale to nie musi od razu oznaczać klęski, chociaż patrząc na reżysera może być różnie. Jest nim Walt Dohrn, który był zaangażowany w poprzedniej części serii, tylko niestety nie jako reżyser, a jako aktor dubbingowy. W Shreku Forever podkładał głos Rumpelstiltskina. Niestety patrząc w jego portfolio zobaczymy kilka rozczarowań, bo nie należy ono do najlepszych. Trolle 2,
Nachosy były dobre i dobrze weszły.
Trolle 3.
Śpiewaj ile sił.
Współreżyserem będzie Brad Abelson. No i on chyba tutaj za wiele nie pomoże, ponieważ był również współreżyserem w filmie Minionki Wejście Gru.
Yes, good night.
Dużo zarobił, ale no to nie było to. To tam nie ma nic specjalnego w Minionkach. Tam biegają te ziutki i drą mordę, więc tam za dużo fabuły nie było. Też średnio bym powiedział. Ale przecież ważny jest również scenariusz. No i pisze go, moi drodzy, Michael McCullers, który stworzył takie animacje jak Rodzinka rządzi,
No przecież, że nic mi nie jest.
I tak trzymaj.
Hotel Transylwania 3 i Dzieciak rządzi.
Kim ty jesteś?
Jestem szef.
Żadnego z tych projektów nie możemy zaliczyć do udanych, gładko mówiąc. Były to komedie, a totalnie leżał tam humor. A w Shreku przecież humor jest całkiem ważnym elementem. Z aktorów wracają Mike Myers jako Shrek, Eddie Murphy jako Osioł, Cameron Diaz jako Fiona i Antonio Banderas jako Kot w butach. No i tak patrząc na tych reżyserów i scenarzystę pojawiają się u mnie bardzo duże obawy i jakbym teraz miał zgadywać, film będzie piękną katastrofą. Piękną, bo ładna animacja, a katastrofą, bo marny scenariusz. O czym będzie fabuła? Mówiłem wam wcześniej, jakie były problemy Shreka trzeciego i Forever. Formuła się nieco wyczerpała i główny bohater praktycznie stał w miejscu. Świat nie poruszał się do przodu, a wszystko wyglądało tak samo. Możemy więc założyć, że piątka musi pójść nieco dalej. Zrobić przeskok czasowy i wrzucić Shreka w inne buty. Nie wiemy, ile minęło od Forever After do Kota w butach, ale patrząc na to, z jaką nostalgią kot wspomina przyjaciół, możemy zakładać, że upłynęło sporo czasu. Tak też można by naszego zielonego ogra wrzucić w rolę rodzica, ale tym razem nie bobasów, a nastolatków. Osła zresztą tak samo. Dzieciaki Shreka w tym czasie powinny już jakoś wchodzić w okres dojrzewania, który łączy się z buntami i tak dalej, i tak dalej. Osioł i Shrek, dwóch tatusiów narzekających na swoje dorastające dzieciaki, no to akurat chciałoby się zobaczyć. Idąc dalej, finał Ostatniego Życzenia potwierdził, że Puszek, jak i jego ekipa pojawią się w filmie. Widzieliśmy, jak płyną w stronę za siedmiu gór ogrodu, a w tle leciała charakterystyczna dla Shreka muzyka.
Where are we headed anyways?
Off to find new adventures and to see some old friends.
Oznacza to, że nie sam kot, ale również Perito i Kitty będą mieli tam jakąś rolę. Ale kto może być antagonistą? Śmierć raczej odpada. Jest to świetny ziomek, bardzo dobrze napisany, ale jednak główną zaletą była tajemnica, jaką był owiany. Została ona rozwiązana, więc No, tym razem się go nie spodziewał. Jacek Placek został wciągnięty w wir, Farquaad pewnie też się nie pojawi, wróżka załatwiona tak samo jak książę z bajki i Rumpel. Wszystko wskazuje na to, że antagonistą będzie ktoś zupełnie nowy. Okej, to jest tylko moja zachcianka, ale jednak fajnie byłoby, jakby zrobili taką ligę złoczyńców i wszyscy poprzedni wrogowie zebraliby się w drużynę. No, to by było całkiem ciekawe. Ale też ciekawą koncepcją jest duet Jack and Jill, którzy pojawili się w pierwszym Kocie w butach. Nie wiemy dokładnie, jak skończyli po przegraniu walki, no ale no, w nowym filmie mogliby jakoś szukać zemsty na Puszku, przez co trafiliby również do Shreka i tak dalej, i tak dalej. Tutaj trochę teoretyzuję, ale mam po prostu nadzieję, że Shrek 5 nie będzie miał tak tragicznego antagonisty jak Kung Fu Panda 4. Osioł dostanie spore zmiany. Polski dubbing w tej serii to coś niesamowitego.
Niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat. Byłoby prościej, jakbym nie był daltonistą.
Przez lata pokochaliśmy te kreacje i ciężko wyobrazić sobie znane nam postacie z nowymi głosami. Niestety taki los czekać będzie osła, ponieważ Jerzy Stuhr zmarł 9 lipca 2024 roku. Nie oszukujmy się, 80% śmieszności Shreka pochodziło właśnie z jego ust.
Dlaczego nie załatwisz tego jak ogr? W migdał go zrównaj zamek z ziemią, z wielkości zrób chlebek, no wiesz jak to ogry.
Znalezienie następcy będzie niebywale trudne i tylko od reżyserów castingowych zależy, czy jakość głosu osła nadal będzie na najwyższym poziomie. Dodatkowo bardzo wiele wskazuje na to, że osioł otrzyma swój własny film, więc będziemy tego nowego głosu trochę słuchać w przyszłości. I mamy to nawet potwierdzone. Eddie Murphy, czyli aktor dubbingowy osła w oryginale, potwierdził, że nie tylko rozpoczęto pracę nad Shrekiem piątką, ale także planowane jest stworzenie osobnego filmu o ośle. Murphy zdradził, że prace nad filmem rozpoczną się po zakończeniu produkcji Shreka 5. W sumie tak aktor od dawna wyrażał chęć, by osioł otrzymał swój własny film, podkreślając, że jest to postać mająca ogromny potencjał komediowy, który może rywalizować z popularnością Kota w butach. Mi się wydaje, że nawet jest od niego popularniejszy. Dzisiaj trochę krócej, inaczej, ale pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów.